Stłuczka na Wielkopolskiej, Gdynia, Wielkopolska, ulica 82 jest numer tu na budynku. Tu nastąpiła stłuczka, 3 światła. Szkody takie, że auto nie będzie jechać. No i maska tu się zaklinowała, nie? Nie mogę jej podnieść. O i tutaj się przesunęła trochę. A, tutaj taka wgniota, tu, a tu jest pęknięty mocno, nie? A tak, tu lampy wszystkie całe. <laughs> Dobra, taki budynek. Wielkopolska tu, światła tu. Jestem u blacharza. Dobra, to jest nowa chłodnica, w sensie używana.
Tak, dobra, to musisz, jak mam akurat budowlańców, to jechać na budowę, zobaczyć i ten, nie?
Chłodnica klimy. Zbiorniczek. Taki tutaj mamy nowy rozrusznik.
Zadzwonię do ciebie i mi tam zejdzie, co?
Piękny.
Przed wjazdem. Jo? Dobra, no ty.
Okej, kurde no.
Mi się udało oryginał jakąś dorwać.
Oryginał od TS-a bodajże, a może to było od inny?
Tak. I tu masz.
A ten zbiorniczek, słuchaj, od chłodnicy...
To jest. On już był, tak jak widać tutaj, nie?
No był, no.
Tu, tu.
Kurde, ale będzie ładnie. Belka i ona otwory będzie, ona ma otwór na ten do wkręcania.
Ma.
No właśnie. Rozumiem, dobra, spoko. Kurde, fajnie. Czarne, nie? Te czarne wszystkie. Ty, to będzie pięknie. Kurde. A coś udało się z tym? Wszystkie spineczki ładnie, bo brakowało już. No cóż, jak nówka. No, dobiega końca sprzątanie Toyotki. Będzie pięknie. Jak ktoś się zna, to mam taką chemię do czyszczenia. Porządnie wszystko tutaj. Ładnie chwilę damy czasu popracować tej chemii. A i później będziemy taki detailing. Auto detailing. Kiedyś się bawiłem w takie coś ze swoimi autami. No dobra. Jeszcze przód. I będzie gitara.
Dobra, Toyota przechodzi spa. Spa, spa, spa. W myjni byłem, teraz piana i wszystkie aktywne. Teraz wnętrze mi zostało sprzątnąć. No. Okej, działamy. Dobra, zostawiam tak Skodę. Toyotą odjeżdżam. Stłuczka na Wielkopolskiej. Gdynia, Wielkopolska, ulica 82 jest numer tu na budynku. Tu nastąpiła stłuczka przy światłach. Szkody takie, że auto nie będzie jechać. Taki budynek. Wielkopolska tu, światła tu. No i maska tu się zaklinowała, nie? Nie mogę jej podnieść. O i tutaj się przesunęła trochę. A, tutaj taka wgniota, tu, a tu jest pęknięty mocno, nie? No tak, tu lampy wszystkie całe. <laughs> Dobra. Jestem u blacharza. Robić trochę, nie? A ten zbiorniczek, słuchaj, od chłodnicy.
Tu jest.
Tak. Patrz, kurde, i pękł, no. I trudno go dostać w ogóle, jako, bo to do innych od...
No właśnie to jest wersja inna, nie?
Patrz, kurde, no.
Mi się udało oryginał jakąś dorwać.
Oryginał od TS-a bodajże, a może to było od innego No był, no.
Tak. I tu masz te. On już był, tak jak widać tutaj, nie? Tu, tu.
Kurde, ale będzie ładnie.
No.
Będzie. Tabelka i ona otwory będzie, ona ma otwór na ten do wkręcania.
Ma.
Właśnie, bo... Dobra, to jest nowa chłodnica, w sensie używana.
Tak, dobra, mówisz, akurat mam akurat budowę, także jak wiesz, na budowę, zobaczysz i ten, nie?
Chłodnica klimy. Zbiorniczek. Taki tutaj mamy nowy rozrusznik.
Zadzwonię do ciebie i mi tam zejdzie, co?
Piękny.
Przed wjazdem. Jo? Dobra, no ty.
Okej. Nowa czarna, nie? Te czarne wszystkie. Ty, to będzie pięknie. Kurde. A co, coś udało się z tym?
Nie czasu, żeby to wszystko przygarnąć, no.
No rozumiem, dobra. Spoko. Kurde, fajnie. A wszystkie spineczki ładnie, bo brakowało już.
No cóż, jak nówka. Dobra, Toyota przechodzi spa. Spa, spa, spa. No i byłem teraz piana i wszystkie aktywne. Teraz wnętrze mi zostało sprzątnąć. No. Okej, działamy. No dobra. Jeszcze przód. I będzie gitara. Jak ktoś się zna, to mam taką chemię do czyszczenia. Porządnie wszystko tutaj. Ładnie chwilę damy czasu popracować tej chemii. No i później będziemy taki detailing. Autodetailing. Kiedyś się bawiłem w takie coś ze swoimi autami. No, dobiega końca sprzątanie Toyotki. Będzie pięknie. Stłuczka na Wielkopolskiej, Gdynia, Wielkopolska, ulica 82 jest numer tu na budynku. Tu nastąpiła stłuczka przy światłach. Szkody takie, że auto nie będzie jechać. Taki budynek. Wielkopolska tu, światła tu. No i maska tu się zaklinowała, nie? Nie mogę jej podnieść. No i tutaj się przesunęła trochę. A, tutaj taka wgniota, tu, a tu jest pęknięty mocno, nie? No tak, tu lampy wszystkie całe. <laughs> Dobra. Jestem u blacharza. Robić trochę, nie? A ten zbiorniczek, słuchaj, od chłodnicy.
To jest
Tak. Patrz, kurde, i pękł, no. I trudno go dostać w ogóle, jako, bo to do innych od...
No właśnie, to jest wersja inna, nie?
Patrz, kurde, no.
Mi się udało oryginał jakąś dorwać.
Oryginał od TS-a bodajże, a może to było od innego modelu?
Tak. I tu masz te. On już był, tak jak widać tutaj, nie?
No był, no.
Tu, tu.
Kurde, ale będzie ładnie.
No.
Będzie. Tabelka i ona otwory będzie, ona ma otwór na ten do wkręcania.
Ma.
Właśnie, bo... Dobra, to jest nowa chłodnica, w sensie używana.
Tak, dobra, widzisz, jak mam akurat budowlańca, także jak wejść na budowę, zobaczysz i ten, nie?
Chłodnica klimy. Zbiorniczek. Taki tutaj mamy nowy rozrusznik.
Zadzwonię do ciebie, nie? I mi tam zejdzie, co?
Piękny.
Przed wjazdem. Jo? Dobra, no ty.
Okej. Nowa czarna, nie? Te czarne wszystkie. Ty, to będzie pięknie. Kurde. A co, coś udało się z tym?
Nie czasu, żeby wszystko, wiesz, przyjazne do...
No rozumiem, dobra. Spoko. Kurde, fajnie. Wszystkie spineczki ładnie, bo brakowało już. No cóż, jak nówka. Dobra, Toyota przechodzi spa. Spa, spa, spa. No i byłem teraz pijana i wszystkie aktywne, teraz wnętrze mi zostało sprzątnąć. No. Okej, działamy. No dobra. Jeszcze przód. I będzie gitara. Jak ktoś się zna, to mam taką chemię do czyszczenia. Porządnie wszystko tutaj. Ładnie chwilę damy czasu popracować tej chemii. No i później będziemy taki detailing. Auto detailing. Kiedyś się bawiłem w takie coś ze swoimi autami. No, dobiega końca sprzątanie Toyotki. Będzie piknie.